Wibracja dnia na sobotę, dwunastego październik dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I cóż my dzisiaj mamy? W wibracjach budujących jest trójka, jedynka i ósemka. W wibracji pośredniej czwórka z ósemką, a wibracja docelowa to trójka w księżycu rosnącym. I tutaj, szanowni państwo, dzisiaj, jako że mamy dwie trójki i jedynkę, to będę przede wszystkim Państwu mówił o tym, że uważaj, bo dzisiaj możesz przeinwestować, dzisiaj możesz porwać się z motyką na słońce, dzisiaj możesz dokonać a, zbyt drogiego zakupu, dzisiaj możesz czymś przesadzić, dzisiaj możesz też powiedzmy wyjść na pozytywnego idiotę. W sensie takim, że zapłacisz za coś dużo, coś co było powiedzmy warte niewiele. Dlatego też jak dzisiaj macie większą, wielką potrzebę wydawania pieniędzy, to może powiedzmy dajcie sobie jeszcze dzień, dwa na to, żeby coś przemyśleć, się zastanowić. Dzisiaj możemy kupować oczami, dzisiaj tutaj powiedzmy możemy też jeść oczami, dzisiaj nam się może wydawać, że stać nas na bardzo wiele, co za chwilę może zostać gdzieś tam powiedzmy zweryfikowane, więc dzisiaj unikamy przesadyzmu, też unikamy takiego okłamywania samego siebie, że ojejku, przecież ja potrzebuję tą piętnastą parę butów, no niekoniecznie, albo ojejku, tutaj powiedzmy pięćset złotych za coś tam to niedużo, no wcale tam powiedzmy może i dużo i niedużo, ale dzisiaj lepiej tego portfela nie otwieraj, bo później możesz zażałować, bo pewne strony zwrotów mogą nie przyjmować. I za te mądre inwestycje i za te mądre poczynania dzisiaj trzymam kciuki, a pozdrawiam serdecznie, Sylwester Chordecki, dobra wróżba kropka p l.